W tym zadaniu mamy do rozwiązania nierówność 2 minus x do kwadratu mniejsze bądź równe 9. Taką nierówność możemy rozwiązać na kilka różnych sposobów i ja może pokażę przynajmniej dwa takie sposoby. Pierwszy sposób jest taki zupełnie siłowy, a mianowicie podniesiemy do kwadratu nawias stojący po lewej stronie, dziewiątkę również przeniesiemy na lewą stronę i otrzymamy takie klasyczne równanie kwadratowe w postaci ogólnej. Policzymy deltę, narysujemy parabolę i z rysunku odczytamy rozwiązania tej nierówności. Także to może będzie nasz pierwszy sposób, który pokażę. Po prostu podnosimy do kwadratu ten nawias zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia. 2 do kwadratu to będzie 4, minus teraz podwojony iloczyn 2 razy 2 razy x to będzie minus 4x i plus jeszcze b do kwadratu, czyli nasze x, x kwadrat, piszemy plus x kwadrat. Od razu tą dziewiątkę przerzucę na lewą stronę, czyli tu napiszemy minus 9, mniejsze bądź równe 0. Teraz upraszczamy lewą stronę tej nierówności. Na początku napiszmy sobie x kwadrat, następnie wyrażenie z x, minus 4x, potem mamy plus 4 minus 9, w sumie będzie minus 5, mniejsze bądź równe 0. No i teraz już możemy policzyć deltę. Dla tego wyrażenia kwadratowego liczymy delta to się równa b kwadrat minus 4 do kwadratu to jest 16, minus 4 razy 1 razy minus 5, może to napiszę 4 razy 1 razy minus 5, to się równa 16, dwa minusy dają plus, czyli będzie plus 4 razy 5, 20, to się równa 36, czyli pierwiastek z delty to się równa po prostu 6. Czyli możemy policzyć x1 i x2. x1 to się równa minus b minus minus 4, czyli 4, minus pierwiastek z delty, czyli minus 6, podzielić na 2a, 2 razy 1 to się równa 2, czyli tutaj mamy na górze minus 2, na dole 2, minus 2 na 2 to jest minus 1, no i jeszcze x2, drugie miejsce zerowe, tak samo minus b, tym razem plus pierwiastek z delta podzielić na 2a, to się równa 10 na 2, czyli 5. No i teraz, gdy mamy już wyliczone miejsca zerowe takiej funkcji kwadratowej, to rysujemy jej wykres, czyli parabolę. Zaznaczamy na osi x-ów miejsca zerowe, czyli minus 1 oraz 5. No i teraz w dobrą stronę ramiona. Współczynnik przy x kwadrat jest dodatni, czyli ramiona będą do góry. Rysujemy naszą parabolę, będzie wyglądała mniej więcej jakoś tak i z wykresu odczytujemy, gdzie jest mniejsza bądź równa 0. No i po stronie ujemnej jest tylko w tym miejscu, czyli w przedziale od minus 1 do 5 obustronnie domkniętym. To jest rozwiązanie naszej nierówności. Te skrajne liczby minus 1 oraz 5 musimy wziąć, ponieważ nierówność jest nieostra. Ma być mniejsze od zera, to jest tutaj, lub równe 0 i równe 0 jest w tych dwóch xach, w minus 1 oraz 5. Czyli ostatecznie otrzymujemy rozwiązanie naszej nierówności. X należy do przedziału domkniętego od minus 1 do 5. No i to był pierwszy sposób, taki najbardziej siłowy, ale zawsze skuteczny, zawsze tak można rozwiązać dowolną nierówność kwadratową. Teraz taki drugi sposób, nieco sprytniejszy, również z narysowaniem paraboli, ale nie będziemy liczyli delty. Można sobie poradzić bez delty w taki sposób, że nie podnosząc do kwadratu tego nawiasu, po prostu przenosimy dziewiątkę na lewą stronę i otrzymujemy wyrażenie 2 minus x do kwadratu, teraz ta dziewiątka, minus 9, mniejsze bądź równe 0. I zauważmy, że ta dziewiątka to jest po prostu kwadrat trójki, czyli mamy tak naprawdę 2 minus x do kwadratu tu bez zmian i teraz napiszę minus 3 kwadrat, dalej tak samo mniejsze bądź równe 0. I gdy teraz widzimy, że mamy różnicę dwóch kwadratów, to możemy do takiego wyrażenia zastosować wzór skróconego mnożenia, a mianowicie możemy napisać, że mamy tutaj po prostu różnicę tych dwóch liczb razy suma tych dwóch liczb, czyli 2 minus x i teraz minus 3 razy drugi nawias 2 minus x i plus 3 mniejsze bądź równe 0. Upraszczamy sytuację w nawiasach. W pierwszym nawiasie będziemy mieli, może na początku napiszę x, czyli mamy minus x, a z liczb mamy 2 minus 3, czyli minus 1, a w prawym nawiasie mamy minus x i jeszcze 2 plus 3, czyli plus 5, mniejsze bądź równe 0. No i teraz z tych dwóch nawiasów w zasadzie moglibyśmy już odczytać miejsca zerowe tej paraboli. Tych minusów jest tylko tutaj sporo, może się pozbądźmy przynajmniej jednego z nich. Ten minus z tego nawiasu wyciągnijmy na zewnątrz. Napiszmy minus, w nawiasie zostanie nam wówczas x plus 1 razy w drugim nawiasie, a tu może zamienimy jednak tą kolejność, żeby na początku nie straszył ten minus, czyli na początku napiszmy piątkę, a potem minus x, to ma być mniejsze bądź równe 0. No i teraz możemy jeszcze pozbyć się tego minusa, może pomnóżmy równanie obustronnie przez minus 1. Po lewej stronie otrzymamy po prostu już te dwa nawiasy bez minusa z przodu, czyli x plus 1 razy 5 minus x. Oczywiście znak przy mnożeniu przez liczbę ujemną zmienia się na przeciwny, czyli to będzie większe bądź równe 0. No i teraz już możemy spokojnie narysować tą parabolę, czyli rysujemy na początku miejsca zerowe. Pierwszy nawias jest zerowany przez minus 1, drugi nawias jest zerowany przez piątkę. No i teraz uwaga tylko, w którą stronę będą ramiona paraboli. Tutaj przed x stoi minus, czyli jeżeli byśmy wymnożyli te dwa nawiasy, to przed x kwadratem będzie stało minus 1. X razy minus x to będzie minus x kwadrat, czyli tym razem ramiona naszej paraboli są skierowane do dołu. No ale my musimy odczytać te xy, dla których ta funkcja kwadratowa jest tym razem większa bądź równa 0, czyli jest nad osią xów, czyli w tym miejscu plusy i ma to miejsce w przedziale od minus 1 Do 5. O, tutaj nasza parabola jest dodatnia. Czyli ostatecznie otrzymujemy ten sam przedział, który otrzymaliśmy pierwszą metodą. Ta metoda może jest troszeczkę szybsza, bo nie wymaga takich rachunków, za to z drugiej strony trzeba bardziej uważać na znak stojący przy x kwadrat. No tutaj widać, tych minusów się namnożyło dosyć sporo i gdybyśmy tu byli nieuważni, no to moglibyśmy narysować ramiona w drugą stronę, bądź przy takim mnożeniu nie zmienić znaku. No tutaj czyha na nas więcej pułapek. Także jeżeli jesteśmy mniej sprawni w tego typu operacjach na znakach w szczególności, no to bezpiecznie jest zrobić tą metodą. No i jeszcze na koniec pokażę trzeci sposób, który mi przyszedł do głowy i który jest chyba najszybszy, no ale najtrudniej tak moim zdaniem na niego wpaść, mianowicie, że można po prostu spierwiastkować stronami tą nierówność kwadratową. Tutaj wyjątkowo napiszę ją jeszcze raz. 2 minus x do kwadratu mniejsze bądź równe 9. No i my pierwiastkujemy, wyciągamy pierwiastek z lewej strony i z prawej strony. Po lewej stronie pierwiastek zjada się z kwadratem, ale za to, ponieważ tutaj mamy wyrażenie z x, to musimy całość obłożyć wartością bezwzględną, czyli będzie 2 minus x pod wartością bezwzględną mniejsze bądź równe i po prawej stronie pierwiastek z 9, czyli 3. I w ten sposób przekształciliśmy sobie taką nierówność kwadratową na nierówność z wartością bezwzględną. Rozwiązanie tego i tego, tej i tej nierówności jest takie samo, czyli możemy sobie teraz rozwiązać jak wolimy nierówność z wartością bezwzględną i powinniśmy otrzymać ten sam wynik. No i jak my to robimy? Opuszczamy po prostu wartość bezwzględną i otrzymamy dwie nierówności. Pierwsza nierówność będzie taka sama jak ta, tylko bez kresek, czyli 2 minus x mniejsze bądź równe 3. Teraz operator logiczny, czyli znaczek i albo lub łączący takie dwie nierówności. W tym przypadku to będzie i, ponieważ znak takiej nierówności obracamy o 90 stopni zgodnie z ruchem wskazówek zegara i ze znaku mniejszości robi się i. Druga nierówność po lewej stronie to samo, 2 minus x, znak zmieniamy na przeciwny i liczbę stojącą po prawej stronie również na przeciwną, czyli tu mamy minus 3. No i rozwiązujemy teraz takie dwie nierówności. Z tej po lewej stronie otrzymujemy minus x mniejsze bądź równe od 3 minus 2, czyli od 1, czyli ostatecznie otrzymujemy, że x jest większy równy od minus 1. Po prostu mnożymy tą nierówność stronami przez minus 1, minus x się zmienia na x, 1 na minus 1, no i znak oczywiście zmienia się na przeciwny. No i tak samo teraz po prawej stronie minus x większe bądź równe od minus 3 minus 2 to będzie minus 5. Mnożymy obustronnie przez minus 1 tą nierówność i otrzymujemy po lewej stronie x. Znak się zmienia na przeciwny, a po prawej stronie 5. No i w ten sposób otrzymaliśmy dwie nierówności połączone znaczkiem i.
Czyli rozwiązaniami tej nierówności z wartością bezwzględną, czyli tak naprawdę tej naszej nierówności kwadratowej, będzie część wspólna takich dwóch przedziałów, x większego od minus 1 i x mniejszego bądź równego 5. Możemy sobie oba przedziały zaznaczyć na osi x'ów. Zaznaczamy minus 1 i wszystko, co jest większe od minus 1, czyli ten przedział. No i teraz ten drugi, zaznaczamy piątkę i wszystko, co jest mniejsze bądź równe od piątki, czyli wszystko, co siedzi tutaj, czyli ten przedział. No i widać, że częścią wspólną tych dwóch przedziałów jest przedział od minus 1 do 5, czyli to samo, co nam wyszło w tym miejscu. Zatem takim sposobem, takim albo takim, albo może nawet jeszcze jakimś innym, który mi w tej chwili nie przyszedł do głowy, dochodzimy do wyniku, że x należy do przedziału od minus 1 do 5 i to jest rozwiązanie tej nierówności kwadratowej.